Kurwa, cześć siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym Wingmanie na moim kanale. Dzisiaj z naszym ulubionym Majwim, kurwa.
Wylany, wylany chociaż.
I przepraszam za spóźnienie jednej rundy, ale no tak wyszło niestety, tak niestety, kurwa, wyszło, ale spokojnie, jak na kurwa pierdolonej wojnie, bo właśnie wygrywam dla was klacza, widzowie.
Witam. Jeden kombo.
I pamiętajcie oczywiście o łapce subskrypcji pod tym odcinkiem, no i co, zapraszam was, fajnie se strzelasz, do oglądania, widzowie, do oglądania na te fajne strzelanie, oczywiście w naszej ulubionej grze Counter Strike 2. No dobra, Majwi, dawaj sobie, kurwa, ruchamy ich dalej tą rampą.
Dobra.
Jebane dzieciaczki z Polski. I założę kiedyś stronę jakiśpolak.com. Ty, nie ma ich, kurwa, wyparowali.
Gap, gap, gap może być, uwaga.
Ta, wiem. Kon, kon, kon. Nie ma gapa.
A lewo kon?
Kon głęboko, od mida idzie.
Wchodzę na ciebie? Cofnij się, rzuć, nie patrzę mi.
Patrzę, patrzę, jako tako.
Kurwa. Masz ostatni loma. Do kona wszedł.
Nie, mordeczko.
Ładnie. No muszę, no widzę, że tutaj muszę potrenować nad tapami. Możesz rzucić, jak chcesz.
Wiadomo, trzymaj. No tam trening tapów, kurwa, co ty. Dawaj teraz na cicho, na cicho. Mid, mid i chyba gap jeden.
No jakoś tak. Ja skoczę na boksa. Nie widzę nic.
Gap nie widzę. Podejdę tego gapa.
Patrzę go, patrzę go. Strzelało.
Stój na rampie, ale nie raszuj tej rampy.
Tam smoka kon, wiesz?
Kon.
Tam smoka kon.
Kon, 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 podszedł. No, smokuj teraz. Al mi zajebał w oko. Jest w konekcie.
Kurwa mać, baniutcy.
Ajajaj. NT, NT.
Na 3-4 piknęli.
No. Tym razem mi się udało.
Chyba daj jakoś tam dziwki na pysk. Digla.
Trzymaj.
A, to 8 kocha, dobra, to nie kupuję deal.
No wiadomo, zawsze teammate'cika tutaj wesprę bronią.
O kurwa, jaki chuj ma ty.
Ale dobra, nie ma co kurwa na nich czekać, po prostu się gra plus W chyba.
A, no tu oni będą teraz.
Smoka dali rampę, tryhardziki.
Jak nie odwrócić smoke.
Gap. I podchodź na szybko, podchodź na szybko, mordo.
No.
Kon.
Prawda?
Nice. Drugi.
O, nice.
Dead. No i pięknie, bajla Ela tak zwana. No, na nich nie ma co kurwa wolno grać. Oni nas szybko, stare, jak gramy, to możesz sprawdzić coś, co?
Ale
To on jest kurwa na
nie no, nie gadaj, że...
Ja.
No i chuj. Ma WP. Jebaniutki. Jakby to zagrać? No ja bym zagrał tak, żebyś poszedł rampa, ja mida zagram na sneaky.
Dobra.
Możesz im to jakoś pofejkować, coś tamtego, a ja mida przyjdę, ale najlepiej tak byś się chował po prostu. Słyszałeś coś mid?
Smoka dałem rampę.
Mid jeden, konektor.
Rampę jeden go. Mhm.
Jest celowany.
Gap jeden.
Uciekł, uciekł do A.
Piątą. Kurwa, co ja zrobiłem?
Gap, kurwa mać.
Luz, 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 luz. Zrobię to grę od mida, wiesz?
50 ma, 50 ma jak coś ten z gapa. Ten def.
No jest gap stoi cały czas. Nie będę tutaj próbował nawet, bo jeszcze tupnę tą jebaną drabinką.
No jeszcze bardzo stary, to jest twoje 5 minut w tym momencie. Wszystko wleci do odcinka jak coś. Więc
O nie, to trzeba przyciąć. Tylko jak zjemy, to trzeba przyciąć.
<laughs> jak zjebiemy, to wytniemy, nie? No nie ma wycinania wingmanów. Ale dobra, skup się.
O kurwa, dałem flasha ze cipy. O kurwa, ale timing.
Niepotrzebny ten flash, bo ich na sneaky robić, wiesz?
Aj, myślałem, że będzie w konie stał, czy coś tam dam pizdę.
Bo stary, oni w ogóle o tobie nie wiedzieli, w ogóle o tobie nie wiedzieli, w sensie mogli się domyślać, ale nie mieli pewnych informacji. W takiej sytuacji w ogóle nie ma sensu używać utila. Najlepiej piknąć i dopiero jak wiesz, zabijesz jednego, to już później użyj sobie tylko.
Wiem, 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 wiem.
Ale teraz dojazd, teraz dojazd.
No powiem. Ja myślałem, że będzie stał w konie na głęboko, nie w tym gapie, jak tutaj czy. Ale gap?
Gap, ale już głęboko. Weź dojeżdżaj głębiej.
To jeszcze mam moli. Kurwa, jara mnie tak skurwysyn.
Na gapie jeden skakał coś tam.
Kon?
Weź podejdź, podejdź.
Kurwa, nie wiem. Czekaj, bo ja to nie celowany. Wyszedł? Kurwa, nie trafił.
No i gap. I kon obity troszkę, ale nie za dużo.
Kurwa, ej, co?
Ajajaj, 50. GH.
Nie wiem, on nie dostał ode mnie hita. A co to jest w ogóle?
No strzeliłeś, strzeliłeś, ale no niestety się nie trafiło. No spokojnie, teraz CT. Lepsza strona.
Teraz Tapiki.
Tapiki, tapiki, nie gramy jak debile, tak?
Kurwa, czemu ja mam 30 losa nagle? Kurwa. Dobra, spadłem. Chwilowy problem dostawy prądu.
Oby ci tylko neta nie wyjebało.
Nie, nie, nie. Nie powinno.
Coś na cicho grają.
Mida będę kontrolował?
Rampy nie widzę, ta, kontroluj mida. Tylko uważaj, jak ci będą raszować, cofaj do mnie, ja od razu idę do ciebie.
Jak coś to zatem to co
Ta, rampa czysta.
Jest jeden hit. Po hicie dostał hita jednego.
Dobra. Raszują?
Nie wiem, nie powinni. Rampa nie ma, co nie?
Nie było, ale chyba, że wszedł teraz w timing. Nie, rampa czysta dalej.
Grałem catwalk jak coś.
Kon czysty dalej. Na czas grałem. Kon. Jeden kon. Nie miał paki, więc dwóch mid.
Mita to... U mnie? U mnie kurwa, teraz. Dead?
Last con, ale mi dał dętkę. Ma 20 sekund.
Nie, nie próbuję. Czekaj, na shifcie gramy.
Kon.
Kurwa mi dał tinkę, 1 HP.
Gram z tobą. Ja mam 6.
Rampa, siedź, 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 nie zdążę.
To.
<laughs>
<laughs> Jaki kurwa debil, ale chyba kasę dostał, chyba go zdążyłem zabić.
No, dostałby kasę, jakbyś go nie ten.
Jestem chyba kurwa za szybki na tą gierkę. <laughs> Kurwa, sam se szychę pod nogi daję, ja pierdolę. To jestem kurwa szefem. Jestem deep rampa.
Będzie siedział.
Dead jeden. No dobra, wszyscy są jakieś bociki, kurwa, co są jakieś, nie wiem, striggerowane. 3-7. 4-7.
<laughs>
<laughs> Jakie kurwa toksiki w tym enemy. Takich to nie lubię niestety. Tacy to na cipkę i do domu. Rampa 1, dwóch. Dwóch rampa.
Mhm. Rozbił. Daj takiego mota.
Gap.
Trafiłem?
Brawo. A ten mołotow działa w ogóle? Pamiętasz, jak jest w tą rampę?
Co? Jeszcze raz?
Nie wybucha w rampie. Wiem, że siada. To jest taki mołotow wbity od tego. Ja go teraz rzucę na antyrasza i chcę sprawdzić, czy on siada.
Mhm.
Bo raz mi siada, raz mi nie siada.
Ja idę mida teraz w sumie. Mam przeczucie.
No dobra. No bo to się tutaj ustawia, tak? I teraz o, cyk. Nie siada w ogóle.
Mid dead. Jeszcze jeden mid.
Mid? On cofnął.
Ta, mid.
Nice, nice, nice.
Nie cofnął, mordeczko, nie cofnął. Mindingiem?
Midnightem.
Abym teraz rampa boosta zrobił.
Jeszcze.
No to zrobisz to. Twoja runda. Bo jak nie my, to kto? Ale fleszyk.
O kurwa, cofnął. Niescelowany podchodzi.
GG. Widzowie, dziękujemy wam za oglądanie oczywiście tego wspaniałego Wingmana 9-4 dla nas. No co, był z nami oczywiście Miwi.
Witam, witam.
No i co, widzowie, oczywiście pamiętajcie o łapce subskrypcji i co? Reportujcie takie kurwy, jak wam się trafią i co? Siemanko, yo!